No on już tak widzi mnie. No już pierwsza porażka, już mnie zabił. Ez. O, słychać ich. Śmieją się.
Czas na polowanie. Okej, let's go.
Okej, let's go.
Ciemno, to jest hit.
Co jest?
Ciemno.
A.
Amen. To słowo widać.
No, no, no noc jest, to ciemno, nie? <laughs>
No, no.
A, to już.
A tam jeszcze ładuję. A w jakiej, po jakiej jesteś stronie?
No tym, tym, tak jak ostatnio.
Misiakiem jesteś?
No.
No to nieźle.
Dobra, tam widzę latarki. O, o kurde, a spadłem. O, tam się bije ty, tak?
Ja się nie biję, mi się wczytuje jeszcze gra.
Aha, okej. <clears throat> Okay. Ktoś tam strzelał do nich. Okej.
O, jestem. Jestem misiakiem.
O kurde, no on już tak widzi mnie. No już pierwsza porażka, już mnie zabił. No ciekawe, czy on stamtąd kąt miał na mnie, żeby mnie widzieć. Czekaj, w dobrą...
Widzę wroga, na, na górze są, na górze są. Widzę dwóch.
Ty, a ja w dobrą stronę idę? Oczywiście, że chyba nie.
Pod E masz takie podświetlanie, co nie? Że sobie podświetlasz tych wrogów.
Dobra. Szybciej, a dobra, biega szybciej.
Na górze oni biegają.
Ta, a na dół, na dół zeszli. A czym tu mogę rzucić? Czy tam, aha, bo...
Świetlikami. Kurde, bo... Dobra, jest jeszcze pięciu intruzów trzeba pokonać.
Okej, o, pokonałem pierwszego, okej.
Nice. Nice. Tylko nie wiem, jak tam wejść na górę.
Jest.
Jak tam wejść na górę w ogóle?
Jest progres. Wiesz co, tam schody są? Tam pod tym.
Dobra, jeszcze dwóch.
<clears throat>
Lecimy.
Pod tym powinny być schody. A tu co tu jest? O kurde.
O, o, będę miał gościa, będę miał gościa na sobie.
Okej. Czekaj.
Nie, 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 byłem blisko zabicia gościa. Maloła, maloła, maloła. Kurczę, pieczone.
Gdzie, gdzie on jest? Aha, bo ja...
Na, na platformie, na platformie. Pod E masz taki <laughs> sonar, co nie?
No wiem, no, no, no.
Kurde, bo blisko. Mam gościa, na dole jest jeden.
Czekaj, bo ja tu kurde nie...
Dobra, mamy to. Mamy coś. Nice.
S win.
Wygrana. Okej.
Zabiłem jednego, nie wiedziałem za bardzo, co się dzieje, ale... G G.
Ja też nie, ja też, ja też.
<laughs>
Nie, ja nie zabiłem nikogo. No ale spoko, możemy jeszcze raz to zagrać.
No. <coughs>
Pewnie będzie teraz zmiana strony. Tak myślę. A, mecz, dobra, no to czekamy na następny mecz.
A jakie podsum... A, koniec gry. Jakie podsumowanie?
<clears throat> No. Nie no, spoko. Spoko.
S. Zupełnie przypadkiem udało mi się jednego strącić.
Mi nie żadnego, ja jednego tylko ubiłem. Jak się napaliłem, bo będzie frag, będzie frag i nic z tego nie było. Dobra, jestem.
Dobra.
Kur...
O kurde.
Ale tu jest ciemno.
No.
O kurwa. Wejdźmy na to. Oha, już, już ktoś zginął od nas, zajebiście. O, siema.
No weź ich, weź ich kurde znajdź teraz. Ich chyba łatwo chyba będzie ich zabić, nie?
Tak, ale oni, ale my ich nie widać ich.
Ta. Czemu mi lampa zgasła? Aha, ładuje się.
Na górze jest... Kurwa. Musimy przetrwać do rozpoczęcia ewakuacji. Kurwa, ale jaja ty.
No.
Jakieś kroki słyszę. O nie, obija mnie jakiś. O nie, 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 nie.
Z, z, której, z, z której strony? A kurde, bo ja nie wiem, gdzie ty jesteś, bo tu nie ma na mapie jakby.
Na, na mnie było. Centralnie, dobra, unlucky.
Kurde, zgasło mi światełko.
A jestem teraz Ewokiem. Czemu jestem Ewokiem nagle? Halo?
Może się w niego przemieniłeś.
No ale poczekaj, bo jestem Ewokiem. Ale... Czemu jestem Ewokiem? Teraz muszę pokonać intruzów.
O, a nie, to nasz... Ty, no to co, przeciwko mnie teraz grasz?
Ta. Co jest? Nie no, ja tak nie chcę, ty.
O, słychać ich. Śmieją się. Gdzieś tam. Tam się gdzieś taką... Kurde. Najgorzej, że tak ciemno. <laughs>
No nie, no...
Zabili... O kurde, ogniki, nie.
No. A czemu jestem Ewokiem, ty? Nie rozumiem tego.
Jest. Pierwszy zabity. <clears throat> No ale mnie po ten pocisnął.
Nie wiem, ja nikogo nie zabiłem. Ja nie wiem, czemu ja nie jestem szturmowcem, w ogóle nie, nie rozumiem, what the fuck jest.
Nie wiem, a ty cały czas jesteś tym tym?
No jestem cały czas miśkiem. Byłem raz na początku szturmowcem, ale ja chcę zmienić drużynę. No nie, no jakiś scam.
O nie. Pocisnął mnie. O, bo zabił mnie. Z włóczni. <laughs> O, teraz też jestem miśkiem.
No ale...
Ale inny, teraz jest inny kolorystycznie.
Też jesteś miśkiem?
Ta.
Okej. No to zostaniemy pewnie miśkami.
No ciekawe.
Nie, jeszcze nikogo nie zabiłem, co nie? Na razie obijam tylko gości. Mam jednego na plecach. Ojej, nie będzie mnie widział? Nie.
<coughs> Ja jednego obiłem.
Nie, no znowu gościowi zostałem loła, no. Ja też obijam, ale no co z tego, jak, nie wiem, nikogo nie zabiłem.
Mhm.
Masakra. Ja spoko, jeszcze tylko cztery musimy zabić. Trzech.
Może ja kogoś, kogoś zabiję, co?
Mhm. O kurde, ile ich tu jest. Jak to śmiesznie wygląda. <laughs> Dobra, tam, tam są.
Gdzie widzisz? Wszyscy tam biegną w ich stronę, tak?
Tak, wszyscy tu biegniemy. Nie wiem, co, co to daje ten róg. Ogniki rzuciłem.
Jest, udało się, wygraliśmy. Ale chyba ja nikogo nie zabiłem, no nie, no nie rozumiem, ja tu biegam.
Ez. Ja zaraz zobaczę.
<laughs>
A też nikogo nie zabiłem tym miśkiem, ale...
No ale spoko.
No.
Mamy zwycięstwo, tak?
No.
No to git, ale nie, dziwnie to zadziałało. Nie wiem.
No, ciekawe, dlaczego się przemienia w ten po, po zginięciu.
No dobra, no to co, kończymy odcinek specjalny.
Ta jedna eliminacja.
I... Ja zero znowu eliminacji, pięć zgonów, nie no dobra, iks de.
A szturmem ja.
Ale... To ja nie wiem, ja już, ja już <laughs> nie, nie komentuję, dramat jakiś. No ale co, dzięki za kolejny specjalny odcinek, jak widać, no nie, za, czasami nam nie idzie za dobrze, przynajmniej mi.
Ta.
E, I...
No.
Nie no, przynajmniej pobiegałem, no nie no, śmiesznie było, ale no nie zabiłem nikogo, ale było śmiesznie.
No to jest... No ale ciemno strasznie było, także...
Tak.
Dobra.
No ale co, widzimy się w środowym odcinku, ponieważ to był przedostatni odcinek w tym roku. No i do zobaczenia. Trzymajcie się.
Dzięki.